Nie można rządzić ludźmi bez kochania ich. W rozległym królestwie Atouby panował król o tak wielkiej mądrości, że jego sława przekraczała wszystkie granice. Jego inteligencja przewyższała wielu innych władców, a nawet król Salomon czasami zwracał się do niego po radę. Ale nikt nie może uciec przed upływem czasu i pewnego dnia nadszedł moment, gdy musiał wybrać swojego następcę. Zrób przerwę, zostaw like pod tym filmem i zasubskrybuj nasz kanał, jeśli lubisz dobre historie. Pewnego ranka wezwał swoich trzech synów, Jacques'a, Sama i Djaffę. Kiedy stanęli przed nim w wspaniałej sali tronowej, król obserwował ich przez dłuższą chwilę poważnym wzrokiem. Moi synowie, powiedział, nadszedł czas, aby określić, kto będzie moim następcą. Ale króla nie wybiera się na podstawie prawa pierworództwa, lecz na podstawie serca. Wręczył każdemu z nich małą aksamitną sakiewkę. W środku znajdują się nasiona arbuza. Zasadźcie je, pielęgnujcie i wróćcie za kilka miesięcy z owocami waszej pracy. Ten, kto przyniesie mi najpiękniejszego arbuza, odziedziczy tron Atouby. Książęta skłonili się i odeszli, zdeterminowani, by udowodnić, że są godni korony. Miesiące minęły i nadszedł dzień decyzji. Pałac był pełen ludzi, którzy z niecierpliwością czekali na ogłoszenie imienia nowego króla. Jacques był pierwszy, który się przedstawił. Dumny zaprezentował ogromnego arbuza, lśniąco zielonego, idealnie gładkiego i błyszczącego w słońcu. Król, pod wrażeniem, powoli skinął głową i wskazał, aby położył owoc u jego stóp. Następnie przyszedł czas na Sama. Przedstawił kilka arbuzów, jeszcze większych i bardziej doskonałych, jakby były namalowane. Wśród tłumu rozległ się szmer podziwu. Król również skinął głową, ale nic nie powiedział. W końcu Djaffa wystąpił, z pustymi rękami. Ciężka cisza zapadła na dziedzińcu. Djaffa spuścił głowę, zawstydzony. Ojcze, powiedział drżącym głosem, zasadziłem nasiona, podlewałem je, chroniłem przed palącym słońcem i burzami, ale nic nie wyrosło. Zawiodłem. W tłumie rozległy się szepty. Niektórzy współczuli mu, podczas gdy inni wyśmiewali go za niezdolność do wyhodowania nawet jednego arbuza. Twarz króla stała się surowa. Zwrócił się do Jacques'a i Sama, a jego spojrzenie stało się przenikliwe, niemal groźne. Okłamaliście. Tłum wstrzymał oddech. Dwaj bracia wymienili zaniepokojone spojrzenia. Król powoli wstał, zdjął swoją koronę i umieścił ją na głowie Djaffy. Ojcze, dlaczego ja? Wyszeptał niedowierzająco. Król uśmiechnął się smutno. Ponieważ nasiona, które wam dałem, były prażone. Nie mogły wykiełkować. Tłum zamarł w osłupieniu. Twoi bracia przynieśli niemożliwe owoce. Wybrali kłamstwo zamiast przyznania się do porażki. Ale ty, Djaffa, miałeś odwagę powiedzieć prawdę. Król nie musi być doskonały, musi być sprawiedliwy. Musi mieć czyste serce. Szept tłumu zamienił się w gromkie oklaski. Podczas gdy Jacques i Sam spuścili głowy ze wstydem, Djaffa, wciąż zszokowany, poczuł ciężar korony na swoim czole. Może nie wyhodował arbuzów, ale udowodnił, że jest godny rządzić królestwem Atouby. Jeśli podobała Ci się ta historia, zasubskrybuj nasz kanał, aby pomóc nam tworzyć więcej wciągających treści. Napisz w komentarzach, co sądzisz o tym królu.